Ruuuzia, gdzie ty mnie zabrałaś dzisiaj?
Do fajnego, magicznego miejsca, gdzie będziemy rysować.
O ja, możemy rysować tutaj różne rzeczy, czy ja mogę cię zarysować, że już nie wyjdziesz mi stąd?
No. A ja mam... Ej.
<laughs> Hehehe, nie wyjdziesz mi stąd.
O nie. Ale masz malutką kredkę. O nie, teraz ja mam malutką.
Ty masz malutką kredkę. Dawaj, lecimy, musimy przejść do obby, w którym będziesz mogła mnie też trollować i zamykać.
<laughs> Nie może...
A poczekaj. O.
A, nie dałam się. O nie. Maciek,
To dałaś się, dałaś się, dałaś się i teraz zostać zamknięta.
Ej, a zrób to jeszcze raz, zrób to jeszcze raz.
Ale pa, no, ty.
Bo ja ci przerwałam, a ty chyba chciałeś narysować mnie w serduszku.
Cyk. No, ale nie wyszło.
O ja!
Dobra, teoretycznie wyszło i fajne wyszło, prawda?
O ja!
Dobra.
Zamknąłeś mnie w sercu.
Dobra, dawaj, teraz musimy przejść, teraz musimy porozkminić to.
Pyk, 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 pyk. Dali linię dla...
Ciebie.
Wow!
Aj, nie wyszło mi.
A, nie, nie. O, ale fart.
Uuu, to sobie zrobię taką falę, o, pyk, i tak sobie przejdziemy to.
<laughs> Zaraz ty dorób.
Chodź, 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 chodź.
Dobrze!
Aha, to znika i...
Ej, to znika.
Dobra, spoko, spoko, damy radę, na spokojnie.
Maciek, wymasz to.
<laughs> No co, chciałem cię strollować po prostu, nie?
<laughs> Ej, no Maciek!
Co, pa? Trrr, trrr, widziałaś, pa, no spróbuj mnie zamalować, no.
Ej. Jak to zrobiłeś? Ja też chcę.
Na trolla mam sposób, widzisz? Pa, pa.
<laughs>
<laughs>
Ej, patrz, a weź zrób, ja zrobię. Ej! Ej, ja też mam!
No. Aaaa!
Ja!
Co to było?
Moja gumka.
Ale coś dostaliśmy.
Jak?
No nie wiem, coś było pokazane, jakbyśmy coś dostali.
Ja nic... Maciek!
<laughs> Ale widzisz, możesz... A kółko po co? <laughs> Poczekaj, coś mieliśmy zrobić, co ty robisz?
<laughs>
Zobacz. Ale mieliśmy zrobić kółko!
To ja tu wskoczę i rób kółko, jak wskoczę.
A! Kumam, zobacz, muszę idealnie po liniach polecieć, żeby nam się otworzyło. Chodź.
A, no dobra, to wow. Jestem w szoku, że potrafisz.
No. A czemu robisz przerywane?
Bo okazało.
<laughs> A ty... A! Udało się, widziałaś?
<laughs> Sam sobie zepsuł.
W ostatniej... Ale w ostatniej chwili sobie zrobiłem już, że mogę się uratować i nie udało ci, wyszedł, nie wyszedł ci. A, trolling chciałaś zrobić znowu kolejny. A ty! Dobra, nie dasz rady.
Ja ci nie ufam.
A, no nie! <laughs>
Maciek!
Co? Damy radę przecież.
O nie! I co ty robisz?
<laughs>
<laughs> Ej, no! Przestań!
Kółeczko nie dasz radę uniknąć.
<laughs> Uspokój się, idź, idź pierwszy.
Dobra.
Nie troluj mnie, nawet się nie waż.
<laughs> No, nie chciałem, widziałem.
<laughs>
<laughs> Przepraszam, widziałaś, że zrobiłem normalnie, no.
Żyjesz?
Nie, dołem można.
Ha!
Bez sensu. Górą, nie?
Ja idę górą.
Czekaj, ja zrypałem.
Oj!
Co się stało?
Padłam.
Dobra, nie, dajemy radę, pyk, proszę bardzo, let's go. Mamy clean upa i możemy teraz iść dalej. Chodź, Ruzia.
Idę.
Dobra, dobrze.
A co można za gwiazdki kupić?
Czerwony guzik jakiś. O co tu chodzi?
Nie zmazuj, nie zmazuj, nie zmazuj, nie zmazuj. Maciek? Powiedziałam, nie zmazuj!
Ale skąd ja miałem wiedzieć, gdzie, co i jak? Ruzia, Ruzia, chodź tutaj do mnie, bo nie kumam, o co chodzi.
Au! A to trzeba szybko, za tak...
Ała!
Kula mnie goni, kula mnie goni!
No poważnie.
Ej, jak przeżyłeś kulę?
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Na kulach.
A poczekaj, gdzie na kulach to, bo mnie teleportowało. Gdzie jestem? Na którym jesteś levelu? Na którym jesteś levelu?
A ty co? Za tobą. Dlaczego jestem... O, Maciek, byłeś! Co tu się wydarzyło?
Na którym levelu jesteś?
A gdzie jest napisany level? 18, przepraszam.
Dobra, już biegnę. Bo mnie teleportation dilation. Gdzie ty, Ruzia, jesteś? Nie, ty jesteś z przodu.
<laughs> Uciekam!
Co jest? Na 18 jesteś, tak? Nie.
Tak.
Ruzia!
No tu jestem!
Dobra. Dobrze, weź to puść.
Nie, bo mnie wtedy uderzy.
Puść to!
Dobra, proszę.
<laughs>
<laughs> No! Nie, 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 nie!
Na którym jesteś levelu, Ruzia? Dobra, Ruzia, pomagam ci, pa, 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 robi się tak.
No tutaj jestem! O!
Ruzia, Ruzia.
<laughs> Tak?
Aaaa!
Tak się robi? Tak się robi, Maciek?
Aaaa!
Tak się robi?
Bo popchnęłaś mnie, na 18 levelu jesteśmy, tak?
Tak? Maciek, ja cię... Nie, nie, proszę, nie.
Czekaj.
<laughs> Co nam zrobi?
Stop, stop, stop.
<laughs> Ratuj mnie.
<laughs> Czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs> O, patrz, patrz, patrz.
Do jakiej gry? Chodź.
<laughs> Do Robloxa.
I weź tu. Dawaj, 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 dobrze, udało się, jej!
<laughs> Jaki fart! Ja, wiesz, jakiego miałam stresa?
Dobra, chyba do góry musimy iść.
Ej, dlaczego nie mogę?
Musimy podskoczyć tak trochę, dawaj. Pem, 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 pem.
Ej, jak ja się wspinam z tym ołówkiem.
<laughs>
To jest niebezpieczne, nie wspinajcie się z ołówkami.
Ale trzeba, dawaj, teraz chodzimy po... A nie, tutaj nie, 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 nie.
Ej, dlaczego ja klikam w dół, a mi idzie w górę?
No bo to jest 2D, jak Prince of Persia, która wychodziła teraz, wiesz, po prostu, nie?
Ja nie grałam w Prince of Persia.
Do góry, Ruzia, do góry. Tu, chodź do góry i pomaluję ścieżkę. Chodź.
Aha, a byliśmy tutaj.
Nie byliśmy. Znaczy byliśmy, ale nie poszliśmy dobrze, chodź.
Wow, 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 jaki labirynt.
Dobra, teraz trzeba. Współpraca, współpraca.
<laughs>
Co?
Tylko nie resetuj.
No ja nie zresetuję, bo ty będziesz musiała dorysować jedną i wtedy dalej przejdziemy. Jesteś gotowa? Teraz ty.
Dobra. Dobra.
Twoje!
I mamy to, mamy to. Widzisz? Dobra, spoko. I teraz musimy wskoczyć chyba, widać na to.
Wow! Maciek!
<laughs> Dobra, dawaj.
Ej, no weź!
Dawaj clean upa.
O, o. O, zablokowało się, zobacz. O! <laughs> Ale fajnie.
<laughs> Spoko, spoko. Dobra, uda się. <laughs> Dobra, trzeba po prostu współpracować czasami, o.
Nie.
A nie, bez...
No tam ci...
Dobra, bez sensu. A, no nie!
No Maciek!
Który jesteś level?
No, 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 a poczekaj, bo... Au! 23 tutaj!
Uuu, dobra, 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 uda mi się i clean upa robię.
Nie! Mi się nie uda, mi się nie uda.
<laughs> Dawaj, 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 uda ci się, widzę, jest okej. Widzisz, dobrze poleciałaś, dobra, super.
To było straszne.
Wyszło ci.
To było straszne.
Dobra, teraz tutaj. Lecimy?
Po co ja to zrobiłam? Po co ja to zrobiłam?
Nie wiem, a lecimy? O, o Jezu, jak szybko, dobra, tutaj na dół trzeba było.
O.
Szczerze, to nie wiem.
Dobra. O, dostałam coś.
Dobra, daj, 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 daj. Nie wiem, czy tak musimy robić. Dobra, let's go, ty.
Aha.
Po co ten, nie? Sobie ten, tylko... O. Ty musisz. Dobra, elegancja Francja, dobra.
To bo... O, znowu te piłki.
Dobra, ale piłeczki co? Wystarczy tylko zrobić tak, tak. O, let's go.
No dobra, lecę. Go, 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 go.
Nie, no tutaj no spokojnie. Pyk, robię.
<laughs> My w tym samym czasie, my w tym samym czasie robimy.
Dobra, to też zrobisz. Dobra, ej, okej, okej. Mogliśmy kolce tak minąć. Subcio.
No widzisz. O!
O, która to była plansza?
O, Maciek. 28.
28, dobra, let's go. Okej, teraz narysuję tu, tu i tu, nie?
Tylko się nie daj.
Zobaczmy, czy wyjdą. <clears throat> A widzisz, przyblokowane są.
Wiesz, a jednak wychodzą.
Nie, są przyblokowane, nie, są przyblokowane.
Tu są. Tu jest.
Dobra, <coughs> przyblokowane było.
O ja! O ja, Maciek!
Dawaj, dawaj, dawaj. Nakręci, kręci, kręci dołka. Dawaj, nakręci dołka. Dobra, dobra, elegancja.
Dobra. Jest! Udało się!
Dobra, uda się i let's go. O, sprężyniaste.
Idziemy górą. Ja idę górą.
Ja też lepiej, nie?
<laughs>
Co będziemy kombinować i próbować tryhardować w taki dziwny sposób inny. Trochę wyżej.
Ej, nie da się kucnąć.
Jak będzie trochę wyżej.
Dobra. Ale on nie wchodzi wyżej. No, dzięki. <laughs>
Czekaj, to trzeba tak. O to chodziło, zawa.
Usuń to.
Ja idę. Ja anuluję szybko, dawaj i szybko strzałkę trzymaj.
Nie da się. No, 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 no.
Go, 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 go.
<gasps> Jest!
Widzisz? Jednak wyszło.
Udało się. Uuu, jakie długie.
Uuu, czemu to znikło?
A czemu to? Nie wiem.
Gdzie jesteś?
<laughs> Na dole.
Czy ja mam ci ufać?
Za...
<laughs> Ej, ja coś czuję, że zaraz mi tu kolce wyskoczą.
<coughs> Przepraszam, ja to zamknąłem, Ruuuzia.
A!
No.
Uratowałeś mnie. Ej, te piłki znikają.
Lepiej... Aha, dobra, na te trzeba uważać.
O!
Dobra, ja nie wiedziałem, ja nie wiedziałem.
Nie skacz na pomarańczowe.
No ja właśnie nie wiedziałem o tym. Czemu taka zła mina jest tego?
Bo ja się zdenerwowałam.
Nie, nie, tego.
Ui! Ui!
Chodź, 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 lepiej.
Ja! Dobra, Maciek, idę.
No dobra, dobra. I lecimy dalej, lecimy dalej, tego się nie boimy. Teraz patrz.
O!
Chodź, chodź, chodź.
Ej, jak ty to przeszłeś? Przecież mnie on walnie.
Mnie nie walnął.
A nie...
Bo to inny trójwymiar, ta, bo to inny trójwymiar jest po prostu.
A bo on jest tak jakby z drugiej strony, I... Taka jesteś cwana piłeczko? Taka jesteś...
Trafiło mnie jednak. Dobra, który jesteś poziom?
36.
36.
Usuń swoją linię.
No.
No.
Wow, dobra. O, ty cwaniaczku narysowany.
Dobra. Czyść, czyść, czyść.
Tak? A weź go zamuruj.
Tak. No.
Czarodzieja naszego.
No Maciek, wypuść mnie, on się zaraz zrespawni.
Czekaj, czekaj, czekaj. Tu chodź.
Do górą wchodzimy, no.
To tak, no próbujemy, próbujemy.
No nie.
O, czarodziej kolejny.
<laughs> No.
Dobra.
O nie, bierz go.
Nie no, ten czarodziej to jest pro... No, wyjdź stamtąd.
<laughs> Dzięki.
Dobra, ekstra.
Dobra, go, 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 Maciek, leć.
Tych się nie boimy, czarodziei. Lecimy dalej.
Ale oni rzucają piłkę do zbijaka.
Przestań, przestań, wszystko jest okej. Dobrze, górą i let's go.
Why?
I teraz...
O, i co teraz? Czy ty wiesz, co te... O, sorry.
<laughs> Dobra, poczekaj.
<laughs> No, no.
Dawaj, chodź do mnie, chodź do mnie.
Tak.
No bliżej, w lewo.
I co? O.
Okej.
Ups. <laughs> Maciek, ja nie wyjdę.
Dobra, ja czekam, ja czekam, ja czekam.
Nie, ale ja nie... Dobra, czekaj. Wymarzę sobie kawałek. Dorysuję sobie kawałek.
<laughs>
Ale se zrobiłam.
Co, dałaś radę? Dobra. I dlatego mini będzie trzeba skoczyć. Let's go!
39.
No i mi nie wyszło. I który 39. Dobra, let's go.
Tak, bo skoczyłeś centralnie na piłkę, nie?
<laughs> Ła, no.
Dawaj, dawaj na 40.
39. Na 40. Dobra, jestem już. Let's go.
<laughs> No.
<laughs>
Serio? <laughs>
A jak to przeszło?
No ja nie wiem, jak ty to zrobiłeś, ale... Maciek, trochę zaokrąglone rób, takie miseczki, zobacz, nie wypadną.
To. Chodź. No miseczki to ty masz. Dobra, lecimy dalej.
Weź, Maciek!
Naprzód, naprzód, naprzód.
<laughs> Ale miałeś refleks.
Co to było?
<laughs> Nie wiem, ale leci! I co? Pa, odblokuj, odblokuj.
Aha, dobra.
<laughs> Tam trzeba było.
<laughs> Dobra.
O, teraz gulu gulu, płyniu, płyniu do góry.
Ja, my umiemy pływać, ale beka.
Nauczyliśmy się przed chwilą.
O! Ej, ale fajnie.
I do góry.
Ej, podoba mi się to, podoba mi się.
Nie, to nie jest takie ciężkie. Tutaj lepiej niż w aquaparku mi idzie. O.
W real life nie umiesz pływać.
No, meduski są nawet, zobacz, widzisz. Takie trójwymiarowe wszystko.
Czy one gryzą?
No właśnie, chciałbym, żeby nie gryzły lepiej, więc lecimy dalej. A!
Ej, Maciek, one nie gryzą, one kopią prądem.
Gryzą, gryzą. Ja ich pokopię zaraz.
Za dużo was, za dużo was, moje kochane.
Dobra, przecież dostałem się dalej i dostaję darmowy łoweczek. Pu, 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 kwadracik.
Ej!
Ruzia, czekam na ciebie.
O, kwadracik zrobiłeś. I co z tym kwadracikiem?
No.
A, można przejść.
No, że czekam na ciebie.
A. Ej, następny obrazek maluję ja.
No to maluj.
Tyk, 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 tyk.
Teraz długo malujesz.
Ach. No i co z tego?
O. I jak w Squid Game'ie się czuję troszeczkę.
Przynajmniej... Ej, gwiazdka jeszcze była łatwa, jak będzie kazało nam narysować parasolkę, będzie kiepsko.
Nie, no będzie łatwo. O, bzy, bzy.
O!
Ej.
O! Wkurzyła się.
Aj, co, i co, i co, bzy, bzy zostało, bzy, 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 bzy.
A dlaczego nie... Ej, Sahara!
Nie, nie, nie. Miodek. <laughs> Bzy, bzy, bzy.
Ej, to jest miód?
<laughs> No, to jest miodek.
Ale... Ej, ja jestem...
Ale powoli w miodku, nie?
Ojej, ja się cała lepię, weź...
No, ja też.
Ale słodziutka, jestem słodziutka. <laughs>
Dobra, let's go i... O, musisz ty.
No ile tych... No pa.
Dobra, super. Teraz mamy miodek.
I co teraz? I co?
A teraz chodź, chodź tu, chodź tu, chodź tu, Lizia. Ruzia do mnie.
No poczekaj, sama się zablokowałam.
Ruzia, uj. Wtedy, dobra.
<laughs> O ja.
Dobra, mamy to. <laughs> Nie przelecisz.
Ale, <laughs> a to nie trzeba ich tak mocno wiązać.
No nie, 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 tak delikatnie, wiesz, tak tyle co za żądła. <laughs>
Dobra, to w sumie fajny patent miałeś. Nie powiem, że nie. <laughs> Oj, przykro mi, pszczółko.
No, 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 no.
Teraz ja, teraz ja, teraz ja.
Nie, dobra, dobra, zrobiłem. Chodź, chodź, chodź. Uda się na spokojnie, więc nie musimy się stresować.
A co? A tego ołówka nie mogłam wziąć.
Oj tam, oj tam, dołem, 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 czemu tam poleciałaś?
Maciek! Nie wiem, bo ja czułam, że muszę iść w górę.
<clears throat> Dobra, dawaj do 50 musimy dojść, nie? Dobra, lecimy.
<laughs> Go zamknąłeś, ale go zamknął.
Tak, musimy popłynąć chyba do góry i zeskoczyć na kolejne, nie? <clears throat> Żeby było okej.
Nie wiem, ale patrz, jak fajnie to wygląda. Patrzysz, widzisz, jak ja płynę?
No my płyniu, płyniu robimy.
Wsium, wsium, wsium.
Chodź.
Ech.
Dawaj do wyżej.
O, ja wypadnę zaraz.
Ty, ta, musisz uważać. Dobra, i tutaj zrobimy.
No nie. Ty, jaki progracz, on wie.
Nie, ja nie wiem, tylko tak na logikę. <coughs> Widzisz? Teraz tutaj.
Wow.
Chodź.
Czerwony guzik. O, to ja postoję, idź.
Nie możesz stać właśnie.
A.
<laughs> Okej.
No, czerwony guzik,
<laughs> Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie, Ruuuzia, na dzisiejszy odcinek to już jest koniec. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, a jeżeli wam mało odcineczków, to wpadajcie na prawdziwy pierwszy kanał maciekvr, a wy oglądaliście odcinek na maciekvr minus.
Na Maciek VR minus.
Dobra, pa pa!
Papa, mam piłkę na głowie.
No to siupel.
<laughs> To wiem.